No i to jest to. Dobry, dobry. Coś pięknego. Solidny sprzęt przywożą na miejsce. A normalne przyczepki, z tego co wiem, to na palecie. Więc bierzecie i macie fantastyczną przyczepkę. Po polsku Unitrailer, po takiemu jak powinno być, to oczywiście Unitrailer, więc jest git. I mamy solidną, piękną przyczepę, jeszcze bez rejestracji, ale mam papiórki. Powierzchnia jest większa niż myślałem, ale w praktyce pokażę ją przy okazji, bo lepiej wozić gruz i pokazać, jak to się spisuje, niż na haku tego pięknego auta, tylko boję się, że nie, że nie jest za słabe, nie? O kurde, rdza go bierze. No to dobre. Porządna lubelska firma, a nie jakiś Chińczyk. Taka prawda. Jest połowa czerwca, ale się rozpadało i chodzę w czapce, bo boję się, że się zaziębię, bo na weekend jadę do domu rodzinnego. I co? I nadszedł moment, że trzeba obudowę zamontować do tego jakże pięknego cuda, którym jest moja piękna przyczepka Unitrailer Solid. No to robimy to. No. Chyba z najrozsądniejszych rozwiązań jest po prostu wejść na YouTube'a od Unitrailer i po prostu zobaczyć, jak zamontować ten stelaż, żeby nie popełnić błędu i żeby dwa razy tego nie montować. Ja sobie stawiam telefon o tu i będę sobie przerywał. Zobaczcie w ogóle na, na cały plus tego urządzenia. Całkowicie ściągane wszystkie burty. Po prostu coś przeboskiego. Jest to coś, co naprawdę może się w życiu przydać, dzięki czemu możecie wozić większe rzeczy niż nawet przyczepka. Chociaż będę szczery, jeśli chodzi o przyczepkę, to nie znam nikogo osobiście, kto by miał większą. Każdy ma standardową i tak naprawdę ta standardowa, rzecz jasna, jest wystarczająca. Ale nie zmienia faktu, że mieć taką jak ja, to już jest marzenie człowieka, który ma przyczepki. Nie oszukujmy się. Taka jest prawda. Zaczynamy od początku. Jeden, dwa. O, już warto tutaj wtedy zaczepić to w sumie. Jeden, dwa. Jeden. No. O panie, to jest wyższe niż nie tylko się spodziewałem, a niż nawet bym chciał, ale może ona nie ma ładowności nie z tej ziemi, ale za to lekkich rzeczy możesz wozić ile tylko zechcesz.
Mamy to. Prr, pa, pa, prr, ha, ha, na, ri, na, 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 na. I teraz to tak. Tu są raz, tu są dwa. Dobra, jedziemy z tematem. Pytanie, czy to jest na grubasa? A, nie z tej strony, panie. Przecież tu jest dyszel. By się mogło źle skończyć. Oj, to by się mogło źle skończyć. Mhm. Od razu sobie dam to o. Nie wiem, czy to jest po kolei oczywiście. Zaraz wyjdzie, że robię błąd, ale ja uważam, że sobie powkładam, żeby było bardziej stabilnie. Cyk. Tu się kawałek odgiął. Więc trzeba sobie było poradzić, jak to się mówi w moim środowisku, na logikę. To jest jedno. Zostały dwie deski. Aha, na górę. I teraz te. Raz. Ciekawe, jak ja będę z tym jeździł. Nie umiem jeździć z przyczepką. Ale muszę się nauczyć, mam prawko, nie? No i mamy to. Jest pierwsza konstrukcja. Teraz jedziemy z następną. Raz, dwa. Teraz zobaczymy, czy to spadnie. Oczywiście, że spadnie, a i tak to zrobię. Podokręcamy na sam koniec. Zacznijmy od pierwszego wymagania. Niedużego. Jeden, dwa, trzy. Ta kamera nie przetrwa we vlogowaniu takim, no jak sami widzicie, dość robotniczym. Jestem więcej niż tego pewny. Cyk. I teraz będziemy zakręcać śruby. Raz, dwa, trzy, cztery. To są takie śruby, że one się od góry wbijają i jest już luz. Mhm. Tylko teraz mam pytanie, czy mi się to uda zrobić z dwóch stron? Bo w nie wszystkich chcę. Tak wygląda, no. Żmudna, ale dość prosta robota. Wiadomo, po latach te deski mogą przegnić, chociażby dlatego, że moje były trochę na zewnątrz. Z mojej winy. Zanim je rozpakowałem, to mnie tu deszcze niespokojne złapały. I tak to wygląda. Dobra. Jestem sam, więc jest mi ciężko. Żony nawet nie mam jak poprosić, bo żona jest z dziećmi. Muszę kombinować sam. Na pewno są na to lepsze sposoby niż ja użyję.
Chociaż mam szczerą nadzieję, że plandeki nie uszkodzę. Dla kogo to jest stworzone? Ja tego nie uniosę, choćbym się zesrał. Trzeba tu podjechać i ja sobie to od góry będę nakładał. No to jest wszystko solidnie wykonane, ale do tego trzeba dwóch. Do tańca trzeba dwojga. No. Jak teraz tego nie ogarnę, to ja już nie wiem. Nie wiem, czy to jest odpowiedzialne, ale ja nie widzę innego wyjścia. Ale jak ja to mam nałożyć? Jakoś to próbuję rozwiązać, no. Chyba wychodzi mi dobrze. Powoli zaczyna to mieć ręce i nogi. Ty! Udało się. Teraz jeszcze trudniejsze zadanie, a mianowicie musimy to wszystko powiązać. Ale pamiętajcie, robicie to raz i dopóki tego nie ściągniecie, to już nie musicie z tym robić nic. Ale raz, a porządnie. No wiecie, są dwa rodzaje przyczepek. Przyczepka na życie i przyczepka, która po prostu ze względu na oszczędzanie może się roz, po prostu rozklaczyć. No. Uznaję tą przyczepkę za taką na życie. Patrząc na ich solidność wykonania, uważam, że będzie to moja przyczepka na zawsze. Na logikę rzeczy biorąc, już wiem, o co chodzi. No i to jest to. To jest naprawdę duża, wysoka. No powiem wam, nie mam pewności, czy aż tak chciałem mieć zajebistą przyczepę. Mhm. Czy jest tam coś na dziś? Nie, wszystko zostawiam na dziś tam, bo w śmieci będę wywoził dopiero jutro. Jakbym wywoził śmieci, łóżka, cokolwiek, to po prostu mogę tego zmieścić więcej niż się komukolwiek wydaje, naprawdę. To jest fenomen, nie? Porządność wykonania jest niesamowita, więc delikatnie mówiąc, no powinno mi to służyć, no co mam wam powiedzieć. Chodźcie popatrzeć.
Tu, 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 tu. Delikatnie mówiąc, wygląda jak wóz drzymały. Nie no, <laughs> ta paka to jest po prostu coś niesamowitego. Wielka, piękna, cyk. Wchodzimy do środka. Uwierzcie mi, kurde, myślę, że gdybyś tu sobie postawił łóżko lub coś w tym stylu, mógłbyś tu sobie delikatnie mówiąc spać. Dobra, nie będziemy się tu rozwodzić, nie wiadomo co opowiadać. Po prostu to jest przyczepa jak każda inna, tylko że ta ma ten plus, że jest naprawdę porządna i jest wykonana w Polsce, w województwie lubelskim. A wierzcie mi, województwo lubelskie to już samo w sobie jest plus, że tam jest wyprodukowane. Dlatego Unitrailer sobie dobrze działa w naszych regionach, a my możemy, że tak powiem, korzystać z dobra, jakim jest to w naszym kraju porządne, takie rzeczy produkują. Z minusów jest to, że nie umiem jeździć jeszcze z przyczepą na tyle, żebym się czuł pewny. Z plusów będę się uczył. Tak wygląda sytuacja. Do przyczepki wszystko, aż po sam dach. Stąd, co widać, też jest pełne i będę miał spokój. No, biorę się do roboty. Jeszcze cofnę o metr. Bo pamiętajcie, że ja nie umiem, nie? Wiem, że tu się na odwrót kręci, niż się chce jechać. I ja, dla mnie, mnie to przerasta. O, niech będzie tak. E, panie. Jest git. Tak się właśnie wykorzystuje przyczepkę w domu. Jeden tydzień minąłem, bo nie skapnąłem się, że to ten czwartek, a ostatnio jak były mieszane, to, to już bym tego nie ogarnął, więc doszło do tej sytuacji, którą widzicie. Pierwszy raz mi się to zdarzyło, odkąd tu jestem, ale zdarzyło się. A przyczepka właśnie po to jest, żebym mógł z tego wybrnąć. No i szalabala. Jest sytuacja taka, że jest pełne. Raz, dwa, żeby nie wypadło. Prima sort. Mhm. Oh. I tak to jest, moi drodzy. Przyczepka. A ja uwalony, ale szczęśliwy, bo okazało się, że się udało. Teraz najlepsze z zadań, a mianowicie muszę wyjechać, ale nie umiem cofać. To będzie zadanie. No i wielkie szczęście mnie spotkało. Wyładowane do zera. Cyk. Cała przyczepa prawie wyszła, siedemdziesiąt procent. No i co? I wracam. A tu jest, widzicie, przyczepa samoróbka z dawnych czasów. Też już widać, swoje lata przeżyła. I takie też mają sens, aczkolwiek w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę, że najzwyklejsza, yy, najzwyklejsza przyczepka z obudową kosztuje chyba w Unitrailer dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, a bez tej obudowy to kosztuje chyba z dwa tysiące sześćset coś. No jest to rzecz, która po prostu się przyda każdemu, kto mieszka na domku, a ja tymczasem śmigam na chatę. Też ta przyczepka ma pewne minusy. Jedną z nich jest to, że jest za ciężka dla jednej Średnio zaawansowanej w siłę osoby. Ale jak widać, nawet Kung Fu Panda, który nigdy w życiu nie ćwiczył i nie ma na nic siły, jest w stanie przeciągnąć. Teraz na koniec nowa rzecz. Nie wiem, jak to działa. A, popatrzcie, mamy zabezpieczenie. Cyk. No i teraz oczywiście, jak ktoś będzie chciał, to ukradnie, ale będzie miał trudniej ukraść w taki sposób. Nie, no ja jestem przeszczęśliwy w niektórych miejscach. Unitrailer, solid, prosto z Lubelszczyzny.